Po co papież Franciszek zwołuje synod, który ma być poświęcony synodalności? Dlaczego papieżowi tak bardzo zależy na głosie świeckich? Czy chce wiedzieć, jaka jest ich rzeczywista rola w Kościele? A może, a może chce się dowiedzieć, jak oni sami widzą swoje zaangażowanie w życie wspólnoty? Te i podobne pytania nasunęły mi się po zapowiedzi zwołania szesnastego Zwyczajnego Zgromadzenia Synodu Biskupów, którego temat brzmi Ku Kościołowi synodalnemu – komunia, uczestnictwo i misja. Zainteresowanie synodem, przynajmniej to medialne, wydaje się duże. Wciąż jednak niewiele o nim wiemy. Nie wiem na przykład, jak będzie on wyglądał na poziomie parafialnym wśród tych, którzy co niedzielę chodzą do kościoła. Sądzę, że zainteresowanie tym wydarzeniem będzie proporcjonalne do świadomości przeżywania wiary, do stopnia zaangażowania w życie Kościoła. Jestem pewny, że synod to dobra okazja, byśmy przypomnieli sobie, iż wszyscy wierzący stanowią Kościół na mocy chrztu i bierzmowania, duchowni na mocy sakramentu święceń i sukcesji apostolskiej strzegą depozytu wiary, a wierni świeccy są aktywni w przekazywaniu Bożego objawienia przez odważne wyznawanie wiary, przez życie sakramentalne, pobożność. Im bardziej duchowni stają się specjalistami od spotkania człowieka z Bogiem, a wierni świeccy świadomymi wyznawcami Chrystusa, tym pełniej Kościół staje się miejscem spotkania ochrzczonych między sobą. Mam nadzieję, że rozpoczynający się synod uświadomi nam, praktykującym wiarę w Kościele, a może także tym, którzy są jego zewnętrznymi obserwatorami, że Kościół nie jest naszym Kościołem, naszą własnością, lecz Kościołem Chrystusa, bo Kościoła nie czynimy my, ludzie, lecz Chrystus sam go tworzy. Tworzy przez Słowo i sakramenty. Takiej wiary w Kościół dzisiaj potrzebujemy. Nie na własną modłę, lecz wiary kościelnej, która jest wiarą w obecność Boga na ziemi.
Synod to jeden z ważniejszych tematów podejmowanych w najnowszym numerze Niedzieli, ale polecamy również Państwu interesujący wywiad z księdzem Pawłem Ptasznikiem, kierownikiem sekcji polskiej i słowiańskiej Sekretariatu Stanu Stolicy Apostolskiej. Kapłan przez prawie dziesięć lat spotykał się niemal codziennie z Janem Pawłem drugim. W swoim specjalnym wywiadzie dla Niedzieli opowiada o tym, jaki na co dzień był święty Jan Paweł drugi oraz jak wyglądała praca papieskiego gabinetu w czasie, gdy Ojciec Święty był już poważnie chory. Podobno są tematy, o których w Kościele nie powinno się rozmawiać, lecz trudno się przed tym powstrzymać, tym bardziej, że każdemu z tych niechcianych tematów Ewangelia poświęca całkiem sporo miejsca. Jakie to tematy? Więcej o tym w artykule Po ile ta łaska? Autorstwa księdza Andrzeja Cieślika. Czy różaniec zbawia? O wyjątkowej sile i skuteczności różańca przekonani byli między innymi papież Pius piąty oraz Jan Paweł drugi. W czym tkwi tajemnica tej modlitwy, której często nie doceniamy, choć wielokrotnie w historii udowodniła swoją moc? Dzieje i rolę różańca w przełomowych momentach w historii opisuje Wincenty Łaszewski. Chrześcijaństwo i buddyzm. Czy te dwie religie dają się ze sobą pogodzić? Co je łączy, a co dzieli? Dlaczego dajemy się zwieść promocji buddyzmu i jak zmieniło się w tej sprawie stanowisko Kościoła katolickiego? O tym wszystkim w wywiadzie dla Niedzieli opowiada Anna Mandrela, doktor filozofii, autorka książki i youtuberka. Warto zajrzeć na karty stałych publicystów księdza Pawła Bortkiewicza, Witolda Gadowskiego, Rafała Porzezińskiego. W dziale Dobre Rady przeczytamy, kiedy leczenie staje się szkodliwe i co zrobić, gdy łapie nas przeziębienie. To tylko niektóre artykuły zaprezentowane z najnowszego numeru Niedzieli z datą dziesiątego października. Zapraszamy gorąco Państwa do lektury.